Otwieramy. Co otwieramy? No, mój kolega stracił Robuxy, ale mu się już naprawiło. Tak jak ja wtedy. Ostatnio nie umiałem ten, na serio. Próbowałem to zrobić 2 dni, więc teraz otwieramy. Otwieramy. Otwieramy oczywiście to. Zobaczymy, co trafię. A kupiłeś to?
Tak.
Mój kolega właśnie kupił sobie za Robuxy ten. Ja mu na szczęście dałem mu za darmo ten, bo jestem bardzo miłym kolegą, więc mu dałem.
Jedną kostkę.
A ty masz trady? Bo mi ci wysłał taki jeden ten.
Na sam start.
Dobra, tam nie przejmuj się. Kupuj tu, tu, a później tu, ok? I to, proszę. Dobra, wysyłam ci trade'a, daję mu za darmo ofek tradinga. Masz na starcik. Nie, nie dawaj mi tego.
Wiem.
Masz, otwórz sobie. Może coś fajnego trafisz.
No, na pewno.
Na pewno trafisz coś fajnego. Na starcik mu daję, bo on jest Sigmą, Sigiemką.
Siemanko, widzowie.
No i otwieramy dalej.
Ogólnie byłem tak normalnie się, no nie powiem już co, po prostu tak się popłakałem, bo myślałem, że straciłem stówę,
No, myślał, że stracił stówę.
ale na szczęście nie.
Dopiero dobry pecik. Ale spokojnie. Ostatnio trafiłem o takiego kota. No i wysłałem typkowi, jak miałem wysłać, to wysłałem mu ten. Nie. Otwórz sobie Forever Packa, żeby miał Rainbowa jeszcze. Wiesz, kostki Rainbow. Widzisz?
Za to to nie.
Kup sobie wszystko. Albo szczęście kup.
Szczęście. Ty, ultra niebo. Ja chyba tyle nawet nie mam.
No, już nie masz tyle.
Ale
Też tu jest z VIPa.
VIP Luck Post. To jest, jakbym kupił to.
No.
Ultra szczęście. I kupować VIPa?
Kupuj VIPa.
Kupować?
Kupuj.
Idę zobaczyć, ile mam.
VIP Trading Plaza pisało? Co? Nie. Bo dostałeś darmowe coś. Dobra, otwieramy dalej.
I będę mógł CPT 3 miliony? Ile mam? 875. Okej.
Musiał sprawdzić, ile miał Robuxów, bo
870.
Bo Forever Pack jest drogi.
VIP dokładnie. Jak będę miał VIPa, to co? To jest ta, no jeszcze chyba 400 akademii.
Dobra, otwieramy dalej, nie gadamy, bo w ogóle niechcący otworzyłem.
Kupuję.
Ale fajny. Dobra, dopiero. Dobra, fajny pecik. Bardzo fajny. Jak trafię lepszego, to jak będzie czarny ekran, wysyłam typkowi, znaczy widzowi, nie wiem. Tego peta, co trafiam. Najlepszego. Tak na przykład. No, dlatego to jest OP.
A, bo ja użyłem te potki, zapomniałem. Nie użyłem wszystkich.
Dobra.
Dobra, spójrz na mnie. Bo to 3. Ile mam szczęścia?
Otwieraj to, a nie.
Dobra.
Może on trafi coś dobrego. I tak czarny ekran, co nie?
40 milionów.
On trafił 40 milionów.
Z początku
Z początku. Ma nowe konto. No i dałem mu 3 miliony. Teraz 35 trafił. Tymczasem ja 25.
25.
No tak. I powiem wam, jak będzie jakiś czarny ekran.
Czarny ekran, czarny ekran.
Czarny ekran. Czekajcie. Ściszę to. Dobra, jak będzie coś lepszego, to wam dam. Na razie zaczyna się to.
Tylko nie zauważyłeś? 9 milionów P.
Czekamy nadal na czarny ekran. Którą go dropałem. Czekamy, czekamy. Widzowie, mam nadzieję, że trafię dla was coś lepszego, bo na serio chcę wam dać coś dobrego. I tak czarny ekran. Już, już. Czarny ekranie, pojaw się, czarny ekranie, pojaw się. Czarny ekranie, pojaw się. Czarny ekranie, pojaw się. Kup sobie laka. Za Robuxy.
Ile mam Robuxów, idę zobaczyć w ogóle.
400.
Kupuj sobie laka jeszcze. Bierz tego maksymalnego. Ale no, tu.
Czemu 40?
Bo patrz, mi chodzi, że tu nie działa za Robuxy.
Nie.
Że tu nie działa karta podarunkowa, tylko tam na stronie.
A ja mam Robuxy? 475, okej.
Czarny ekranie, pojaw się.
407.
Je.
Czarny Mary, hopus, hopus, zaraz się pojawi czarny ekran. Nie w tym.
Czekajcie, muszę dodać mojego kolegi, bo on ma... Możecie mu wysłać pety, bo on teraz jest słaby. Wyślesz mi zapro?
Czekaj, 400. 475 mam.
Kup sobie... Nie, e. To kup.
Nie.
Albo żebyś podwójny ten coiny.
Nie, mi się wydaje, że chyba. A nie mam tego. Ogromny łowca, dużo zwiększa szczęście. 3000. Nie, to chyba podwójne monety. Tak ci się wydaje?
What the
600, a to bym miał milion.
Ej, nowy!
Bym miał milion.
Rel.
Nie, to nie jest nowy. Nie pokazywał się na górze.
No tak.
Ej, bym miał milion gemów.
Otwieramy dalej.
Kupuję to. No to co? Niby.
Szczęście.
Szczęście. Nie lepiej to w ogóle?
Ja tu miałem prawie jajko, na serio widziałem.
To?
No jak chcesz. Bo teraz coś słabo to. Bo to jest lak podwójny na 12 godzin. Później jest za 50 tych.
To nie ma bota. To mi już wystarczy. Teraz kupuję chyba to.
Dawaj, spróbuj, czy możesz.
Mogę przecież mi stać.
250 ci zostanie chyba. No i kupuj teraz Forever Packa.
Najpierw idę zobaczyć, ile zostało mi. Bo ja nie mogę.
Zgaduję 205, 250.
A jest... Bo liczyłeś pewnie. Ja
Dlaczego nie ma nadal tego czarnego ekranu? No. Czekam nadal, czekam nadal.
Skąd wiesz, że nie działa?
Sprawdzałem ostatnio.
Nie.
No widzisz. Dobra. Dobra. Ej, nowy!
Gram w coś innego.
Proszę, dajcie mi czerwony ekran. Weź mnie za ten.
O. To po to wchodzę.
Dajcie mi czarny ekran, proszę.
Możesz go i po to dołączę do ciebie.
Wiem o tym.
Tak ja mam prawie tyle monet, ile ty.
Widzę cię.
Dobra. Mam 250.
Jakich monet?
Więc...
No kup Forever Packa.
Czyli to?
Mhm. Patrz, tu będziesz miał, tu będziesz miał.
A co jeszcze nie wiem. Ale za 125 kupię sobie. Nie, to jak zostanie mi coś, to sobie kupię to. Nie, bo zostało mi, nawet mnie teraz nie stać na to. Zostanie mi 150.
Tylko Forever Packa możesz kupić.
No, Forever Packa i za 50 Robuxów nic nie ma. Nie jest to. Za 50 Robuxów to nie.
Czekamy nadal na czarny ekran.
Dobra, Forever Pack.
Nagrywam to już 10 minut, a to nadal nie chce lecieć. Tylko jeden czarny ekran. Ja tego nie rozumiem. Lub albo ja nie przewidziałem, jak był czarny ekran.
200 gemów dostałem. 50 Robuxów mi zostanie, to sobie wydam, wiesz na co? Na jakieś inne gierki.
50.
No.
Bo to na serio na dole pokazuje, wiesz?
No.
Co? Jak? Co? Jak? Typie, jak? Mogłeś kupić Forever? Jak? Jak? Jak?
I bym dostał 3.
Jak? Jak? Przed chwilą dostał God Potkę.
I bym dostał 3.
Jakbym mógł to nagrać. Czekaj, ja to nagram.
Ja dostałem potkę.
Ja to nagram.
Dostałem godpotki.
Ja mogłeś zostawić jednak to. Nie. Mógł kupić dwie. Nie. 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 To właśnie fart moich kolegów. Nie mają już Robuxów, a tam co się pokazuje? God, czarny ekran kolejny. God potka. Nie, nie to zepsuty ekran. Nie? I tak czarny. I mógł mieć huge peta właśnie. Ja nie mogę. Uuu. Dobra, tego wam dam, jak będzie lepszy. Jak będzie lepszy, to wam tego nie dam, tylko ten no. Ale jak? Ja zaraz to nagram, okej?
Tak wszystkim się chwalisz.
Jaki to był fart, nie rozumiesz tego?
Nie, no co ja ci...
Myślałem, że jest czarny ekran, bo takie wszystko zniknęło z ekranu, takie.
Ja nie mogę, pomocą miał Jelly Pot. No i byś miał huge'a na pewno. Tak zgaduję.
Jakbym nie kupił oto tego,
No, jakbyś tego nie kupił.
to bym miał to, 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 to.
Czekaj, zobaczę. Dobra, rebirth, fajnie.
Jak rebirth?
No rebirth.
Jak rebirth?
No rebirth.
To są monety? Zrebirthowałeś?
Mhm. Już otwierałem i się level wbijał.
Już nowy level?
No.
To będę miał lepsze od ciebie.
No ale darmowe rzeczy dostanę, latają mi teraz. Ui.
Ale słabe.
O, jakbyś nie kupił tego, to byś miał właśnie godpot. O, tu była godpotka. 3 godpotki tu były.
Trzy godpotki.
Tu, o na tym miejscu.
Takie ja mam szczęście.
Ja pierdzielę, ratujcie mnie. I tak czarny. Ej, dlaczego to tak szybko się wbija? Już tyle. A czekajcie, bo tu się zaklinowało coś. Czarny ekran! Proszę, coś lepszego niż 50. I tak 100 milionów. Kolejny taki. Dobra, to rozdam wam dwa, jak będzie coś. Dwa wam rozdam. Ej, powie... Dobra, ja to nagram i byś powiedział, Kacper, prawie miałem godpotkę. 3 godpotki, rozumiesz to? Boże, a wiesz, że ty możesz to...
No.
Tak. Kolejny czarny ekran, widzowie. Co tu się...
Dobra.
Dzieje? Ej, nowy! Nowy. Dobra, wam dam tego. Jak będzie lepszy, to wam... Ej, a teraz dużo czarnych ekranów trafiłam, co nie?
Tylko jest za dużo.
Jak jest za dużo. O, właśnie tak się robi. A to jest na lak. To jest na lak.
I sprzedaj sobie to. 600.
Mało.
Ale
Mam milion.
byś miał kolejny.
Dobra. Ty musisz nacisnąć. I później ja. To nie było szczęścia.
Z Godpotki by dużo poleciało, co nie? Jakbyś mógł pójść teraz do Żabki lub gdzieś tam, kupić to, co nie? Doładowanie za 50 zł, co nie?
No i coś słabe, bo teraz mi ciągle dropi.
Masz 50 zł w skarbonce.
Nie.
Za 2 dni będziesz mógł, zresetuje się to. I nie możesz.
Zarąbiście.
A kiedy jest Wigilia? Neuro, na Wigilię byś dostał.
Od kogo?
Nie wiem.
No właśnie.
Napisałbyś znów list do Mikołaja i byś sprawił.
Dwa.
Dwa listy. I mama by ci.
Wiesz, co bym napisał? Co? Poproszę doładowanie do Roblox za stówę. Albo za dwie.
Nie, bo tylko od 50 do 100 jest. Tak.
Ale rodzice mogą mi dać na kartę. Mogą mi zrobić kartę na tablecie.
Google'a.
No, kartę. No, kartę mBank. Junior.
A.
I wtedy będę mógł przez telefon płacić. Rozumiesz?
Tu dawaj zapytaj się taty, czy ci kupi.
Nie, dobra. Ja na święta chcę doładowanie do Roblox za stówę i wiesz co?
A kiedy są święta?
No, a kiedy jest Wigilia?
No, 20.
Czwartego.
Piątego.
Czwartego.
Piątego jest.
Czwartego.
Piątego.
Nie, panie, nie.
Piątego. Piątego.
No i E.
Którego jest? Piątego czy ten? Bo ja nie wiem. Piątego chyba.
Widzowie będą ci w komentarzach pisać, co za debil.
Nie, no żartowałem. Wiem przecież, że ten. Po prostu żartowałem sobie.
Gruba świnia. Ej, sorry, że obrażam, jak jesteście za Arka Gdynią, ale gruba świnia, Arka Gdynia. I tu nie ma co się oszukiwać.
Widzowie, dajcie mi szczęście, proszę. A dlaczego ci...
Co się gra?
A, bo oni chcą cię ten, żebyś to kupił, bo już kupiłeś dużo rzeczy.
No. No i dlatego.
I tak czarny ekran. Ale nie otwórz sobie normalnie, a nie będziesz to otwierał. Otwórz sobie na to.
Co? A to zobacz, jak to szybko leci, po to. Naciskam jedno. No tak szybko leci. No nie będę sobie patrzył.
Proszę widzowie, czarny ekranik kolejny.
Za dużo tych czarnych ekranków miałeś.
No proszę widzowie, dajcie czarny ekran. Napiszcie w komentarzach czarny ekran. To przypnę wam serduszko.
I w następnym odcinku będzie miał dużo czarnych ekranów.
Pewnie tak. W ogóle dzisiaj jeszcze...
I błagam, dawajcie mi pety. Jakby coś się nazywam Ofek 1334.
Czekajcie. Oto on jest.
On się nazywa, jak się nazywam? Ofek 1334.
On. Czekaj, a wyślij mi zaproszenie.
I błagam, wyślijcie mi.
On.
Ja was tak lubię.
On. Akcept.
Lubię was.
Oto, o ten, zaraz wam pokażę.
Widziałem, jak pisaliście jakie komentarze pod jego filmem.
Ja pierdzielę, no mi nie działa telefon. Czarny ekran widzowie kolejny.
Chyba ogląda twojego live'a na żywo. Po prostu.
Dobra, napiszcie królik w komentarzu i nick z Robloxa. Wyślę wam na przykład królika, mecha królika, bo mam ich bardzo dużo.
Królika. Oj, pierwsze. Hej, Tigrula.
No i kupił sobie wypa. Wypa.
I mam ogólnie tą.
Wypa ma.
No i to kosztuje, wiesz ile?
40 Robux.
A wiesz, ile kosztują 40 Robuxów?
Ile? 3 złote. 4 złote.
A wiesz, ile to 4, wiesz, ile to 4 złote?
Co? Nie rozumiem go. On mi mówi, że ja to Bambik, a tymczasem on Sigma, Sigma, Luk, Sigma, Lak, Sigma, Lak.
No jestem Sigma. Ja ty,
<laughs>
nie możemy dzisiaj mówić.
Nie wiem. Sigma, Sigma.
Sigma, O.
Dzisiaj nie możemy mówić
Literki.
Takiej
Pierwsza litera. Teraz wiecie, jakie to jest imienie. Artek. I pierwsza litera tego imienia, tylko plus ta pierwsza litera.
No to będzie ta litera. Albo Ardziej. To jest dodatkowa litera. Trzeba dodać to R.
Czekajcie.
Wiesz, jaką mi chodzi.
Jakieś... Lenbo. W środku słyszycie to słowo. Tą literę. Len, B, O. B, O. Lenbo. Ogólnie, jak będziecie mi wysyłać, to ja wam będę wysyłał takie te fioletowe, najlepsze, te jak to się nazywały? Te liny od tego, żeby łowić.
No to lepiej mu wysyłajcie.
Nie takie słabiutkie pety. Przynajmniej tak milion. Nie, w sumie milion mi nie jest potrzebne.
2 miliony. Znaczy,
No nie wymagamy za dużo od was, ale
po prostu jakieś dobre, żeby nie było.
Jakieś
Ja wam też dam, bo jeszcze... Czekaj, czekaj, bo już mi się lak skończył. Nie, jeszcze 120 lat. O kurde, zaraz będę musiał iść.
Niestety.
Niestety. Ale dokończę film u mnie w domu. Więc jak będę musiał iść, to wam powiem. No i poczekacie trochę. Ale nadal będę nagrywał dzisiaj. Nadal nagram. I nie wyłączę telefonu, żeby się film nie zresetował.
Bo to, co on dzisiaj trafi, to...
To już cenne jest.
No teraz to w tych czasach to kosztuje grosze.
Rel.
Ogólnie mogę tam wam wysłać. Sorry, że pyta tylko 6 milionów, ale no.
Może wam wysłać 6 milionów peta.
6,5 milionów.
6,5. Ja mogę wam wysłać.
Podawajcie niki.
No podawajcie, on będzie wysyłał. On ma dużo. <clears throat> Czarny ekran. Dobra widzowie, jak to będzie lepszy pet, to wysyłam. Proszę, 500.
Ciączki.
Dobra, muszę wam tego wysłać. Chyba więc proszę, widzowie, proszę, to będzie dla was. To będzie dla was pecik. O ten właśnie. Bo wy jesteście sigmami. Czekaj. No ale jak to no? Czekamy na czarny ekran. Czarny ekran. O to ja wam dam, bo to jest najlepszy pecik. Dawajcie temu Sigmowi peciki. Jak ty masz tego gifcika?
On jest łatwy. Idziesz sobie na łapanie na wędkę.
Dobra. Jak będzie czarny ekran, to wam powiem, bo już 25 minut to nagrywam. Widzowie, przepraszam, że tego nie nagrywałem, ale trafiłem pyta 40 milionów. Musicie uwierzyć na słowo.
I 120 milionów.
To jak będzie czarne jajko, to... Znaczy, jak będzie czarny ekran, to wam powiem.
A bym zrobił, jakbym wytropił tą potkę.
Pajo, jajo.
Tą. Albo jajko. Gruba.
Siema widzowie, zapomniałem ustawić laka, rozumiecie to? Czekajcie. I tak czarny ekran, co nie? Nie mogę stopować tego, bo jak będę stopował, to tak ten. Jak będzie czarny ekran, to wam powiem. Widzowie, chyba ten film podzielę na 2 dni, więc jutro będzie kolejny odcinek. Pa!